Dzień dobry, witam Cię serdecznie. To jest podcast Jak uzyskać odszkodowanie po wypadku. Na jego łamach dzielę się z Tobą moją wiedzą i doświadczeniem, abyś mógł uzyskać wysokie odszkodowanie i zadośćuczynienie. Podcast ten jest rozwinięciem mojego bloga odszkodowanie z OC blog.pl. Ja się nazywam Wojciech Drapała, jestem adwokatem, reprezentuję poszkodowanych. Ostatnim razem omówiłem, jakie czynności podejmuje policja na miejscu wypadku lub kolizji. Tym razem chciałem przedstawić jeden z możliwych wariantów przebiegu postępowania karnego. Jest to istotne z perspektywy uprawnionego do odszkodowania, ponieważ decyduje to, czy i kiedy może zgłosić szkodę z polisy OC sprawcy, a właściwie kiedy realnie może otrzymać od ubezpieczyciela decyzję o wypłacie świadczeń. Posłużę się konkretnym przykładem, dzięki czemu łatwiej zilustrujemy sobie całą sytuację. Sprawa, o której będę mówił, dotyczyła mojej klientki. Panią Martę potrącił samochód. Dosyć szybko zawieziono ją karetką do szpitala i właściwie na tym jej obecność na miejscu zdarzenia się zakończyła. Następnie przyjechała policja i dokonała rutynowych czynności. Nie będę ich opisywał, możesz o nich posłuchać w poprzednim odcinku. Ze wstępnych ustaleń wiadomo było, że potrącenie nastąpiło na przejściu dla pieszych. Dlatego następnego dnia policja wydała postanowienie o wszczęciu postępowania karnego. Dochodzenia w sprawie z artykułu 177 paragraf 1 Kodeksu Karnego. Policja ustaliła, że w miejscu zdarzenia nie było monitoringu. Dlatego ważnym dowodem okazały się zeznania świadka zdarzenia. Pierwszy ze świadków nie miał wystarczającej wiedzy w sprawie, zeznał, że jedynie był w okolicach miejsca zdarzenia, ale nie widział jego przebiegu. Inny natomiast świadek zeznał, że pani Marta weszła na pasy, po czym uderzył w nią nadjeżdżający samochód. Zeznał, że miało to miejsce po pokonaniu przez nią 2/3 odległości na pasach. Wykluczało to wtargnięcie pieszej na jezdnię i wskazywało na winę kierowcy samochodu. To z kolei dało podstawy do ustalenia, że to kierowca pojazdu naruszył zasady bezpieczeństwa w ruchu poprzez niezachowanie szczególnej ostrożności i nieustąpienie pierwszeństwa pieszemu na pasach. W międzyczasie do akt sprawy wpłynęła dokumentacja z SOR, z której wynikało, że pani Marta w wypadku złamała sobie rękę. Taka dokumentacja każdorazowo musi być zweryfikowana przez biegłego lekarza. Biegły określa, czy dane obrażenia powstały w wypadku, ponadto ustala, czy u osoby poszkodowanej wystąpiło naruszenie czynności narządu do 7 dni, czy powyżej 7 dni. Ta sytuacja powoduje odpowiedzialność karną z artykułu 177 Kodeksu Karnego.
W naszej sprawie biegły lekarz potwierdził, że obrażenia miały związek z wypadkiem i spowodowały u pani Marty naruszenie czynności narządu powyżej 7 dni. To z kolei sprawiło, że policja wydała postanowienie o przedstawieniu zarzutu kierowcy. W tym momencie kierowca stał się stroną postępowania, przez co też nabył określone uprawnienia, na przykład do odmowy składania wyjaśnień. W naszym przypadku nie skorzystał z tego uprawnienia, został przesłuchany w charakterze podejrzanego i dokładnie opisał przebieg wypadku. A w trakcie przesłuchania stwierdził, że nie zdołał zauważyć pieszej, ponieważ było ciemno, przyznał się do naruszenia i wyraził przy tym swój żal. Tym samym zebrany materiał dał podstawy do wniesienia aktu oskarżenia i akt trafił do sądu. Po około miesiącu z sądu wpłynęło zawiadomienie, że odbędzie się posiedzenie w sprawie warunkowego umorzenia postępowania. Nastąpiło to z inicjatywy sądu w oparciu o uprawnienia z kodeksu postępowania karnego. Orzeczenie o warunkowym umorzeniu postępowania zapada, gdy wina i społeczna szkodliwość czynu nie są znaczne, okoliczności popełnienia czynu nie budzą wątpliwości i co do sprawcy jest pozytywna prognoza kryminologiczna na przyszłość, bo przede wszystkim nie był wcześniej karany, nie miał na swoim koncie kolizji drogowych. Takie właśnie orzeczenie zapadło w naszej sprawie. Trzeba przyznać, że przy wypadkach drogowych takie rozstrzygnięcie jest często praktykowane. W przedmiocie warunkowego umorzenia postępowania sąd orzeka w drodze wyroku. Tym orzeczeniem uznaje oskarżonego za sprawcę zdarzenia. Nie nakłada jednak na oskarżonego kary, a jedynie jeżeli uzna to za potrzebne, to na przykład obciąża go obowiązkiem naprawienia szkody lub obowiązkiem pieniężnego zadośćuczynienia za krzywdę na rzecz pokrzywdzonego. Może też nałożyć środki karne. Niemniej jednak uznanie za winnego spowodowania wypadku jest wystarczające do zgłoszenia szkody z polisy OC w zakładzie ubezpieczeń i mając taki wyrok zdecydowanie można już dokonać zgłoszenia szkody. Trzeba jednak pamiętać, że czekanie na zakończenie postępowania karnego nie zawsze jest konieczne do dokonania zgłoszenia szkody z polisy ubezpieczeniowej. Można wcześniej zgłosić szkodę i w naszej sytuacji tak też uczyniliśmy. Było to w momencie, kiedy poszkodowaną zawiadomiono o skierowaniu aktu oskarżenia do sądu. Dzięki temu poszkodowana mogła wcześniej otrzymać odszkodowanie i zadośćuczynienie. Podsumowując, okoliczności opisanej sprawy były dla pani Marty dość sprzyjające, głównie dlatego, że sprawca był ustalony i sam się przyznał do winy. Stąd szybko i na wczesnym etapie ustalono osobę odpowiedzialną i pani Marta szybko otrzymała tak zwaną kwotę bezsporną wypłacaną przez ubezpieczyciela. Jak zatem widać, nie każde postępowanie karne wiąże się z długim postępowaniem sądowym.